Chciałbym, żebyśmy teraz wszyscy się na chwilę skupili, ok? Dobra. To teraz wyobraźcie sobie, możecie zamknąć oczy, bo wyobraźnia to jest bardzo potrzebna. Wyobraźmy sobie, że kupujecie grę na premierę, taką, na którą bardzo czekaliście. Cena trzysta złotych. Ja wiem, boli, ale jednak to jest premiera. Bardzo chcieliście ten tytuł. Siadacie wygodnie, odpalacie i waszym oczom ukazuje się no festiwal błędów, no bo przecież co innego. Tak? Otworzyliście oczy, mam nadzieję, że chociaż przez chwilę zamknęliście, bo ja niejednokrotnie doświadczyłem tego, co właśnie doświadczamy my wszyscy, moi drodzy, czyli obietnic, które nie są spełniane, produktów wybrakowanych, day one patchy, w ogóle co to jest? I zaczynam się zastanawiać, kiedy to się wydarzyło, że zaczęliśmy na to przyzwalać. Kiedy to się stało, że wybrakowane produkty w dniu premiery stają się normą. Jakieś day one patche, wiecie, odpalacie grę, wszystko trzeszczy, tekstury latają jak ludzie na weselu w Pcimiu. Co się dzieje? I dziś, moi drodzy, właśnie chciałbym trochę o tym porozmawiać, bo mam wrażenie, że spora część graczy już nawet nie jest zła. Nie, my jesteśmy wręcz przyzwyczajeni, no bo przecież oczywiście day one patch będzie, zaraz to wszystko załatamy. Ale czy tak być powinno? Czy tak powinno być, że w dniu premiery dostajemy wybrakowany, niegotowy, jeszcze niedopracowany produkt? O tym, moi drodzy, dzisiaj chciałem pogdybać, porozmawiać, więc zachęcam później do dyskusji pod moim filmem. No dobra, kiedy to się zaczęło? To będzie bardziej słuchowisko, moi drodzy, bo scenariusz cały musiałem napisać, więc rozsiądźcie się wygodnie, słuchajcie mnie w tle, a tu coś rzucę, żeby chociaż coś się ciekawego działo. No bo kiedy to się zaczęło? Żeby zrozumieć, jak do tego doszło, chyba musimy się cofnąć oczywiście do czasów, gdy gry po prostu musiały działać. No i nie zgadniecie, kiedy to mogło być. Lata dziewięćdziesiąte, początek dwutysięcznych. Nie było patchy, nie było update'ów w dniu premiery tego patcha day one. Jeśli gra trafiła na płytę z błędem, to koniec. To mogło zabić całe studio. Dlatego testowanie trwało miesiącami, dlatego nie wypuszczano byle czego. A potem nadszedł, nadszedł wybawiciel tego wszystkiego, internet i wraz z nim możliwość naprawy po premierze. Najpierw na pececie, później na konsolach Xbox trzysta sześćdziesiąt, PlayStation trzy. To był przełom. I równocześnie moment, w którym coś w branży pękło. No bo skoro można naprawić później, to po co kończyć grę teraz? No i <laughs> Ach, żenada. Pierwsze ofiary i przełomy, moi drodzy, bo tutaj początek tej epoki pamięta każdy, kto grał w latach dwutysięcznych, dwa tysiące dziesiątych. Vampire The Masquerade Bloodlines z dwa tysiące czwartego roku. Gra kultowa, ale pełna błędów ponoć. Tak zbugowana, że potrzebowała fanowskich patchy, żeby w ogóle działać. Chore! Już wtedy gracze zaczęli robić coś, co dziś wydaje się oczywiste. Naprawiać gry za twórców. Przecież to się w pale nie mieści. Później przyszedł czas Assassin's Creed Unity, dwa tysiące czternasty rok. Ludzkie twarze bez skóry, postacie bez oczu, obraz, który przeszedł do historii. Wow, chciałbym to osobiście zobaczyć, ale oczywiście również to wyczytałem i przekazuję i współczuję tym, co tę grę kupili. Ubisoft przepraszał oczywiście, dawał darmowe D L C, a gracze, no cóż, no jak to gracze, zapomnieli po miesiącu. No Man's Sky, no tutaj oczywiście winszuję temu, co się wydarzyło dalej, ale w dwa tysiące szesnastym roku gra, która obiecywała wszystko, da pustkę i kłamstwo, ale twórcy ją naprawili po latach, no i trzeba przyznać, no w tym momencie jest to świetna gra i w tym momencie nie ma co już wracać do tego tytułu, bo jednak tutaj wszystkie błędy wzięto na klatę. Jednak dziś ludzie mówią, że warto było czekać oczywiście przy tym tytule. A ja się pytam, czy naprawdę powinniśmy czekać? A potem przyszedł rok dwa tysiące dwudziesty, no i <laughs> ach, pandemia oraz, no cóż, nasz ukochany, jedyny, wspaniały Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Ech, Cyberpunk to była wręcz era łatania. To był moment kulminacyjny. Największe studio w Polsce, największe obietnice, gra nowej generacji, dzieło życia C D Projektu, redefinicja R P G. A dostaliśmy? Kraszujący się kod, niedokończone questy, A I, które nie myśli i konsolowe wersje, które wyglądały jak z PlayStation dwa. Cyberpunk był nie tylko grą, był symbolem epoki patchy. Dowodem na to, że marketing może przykryć każdy błąd, a gracze i tak kupią, bo hype był zbyt wielki. Swoją drogą, niedawno kolekcjoner C M Damian wypuścił bardzo fajny materiał o tym, jak zwodzą nas zwiastuny. Polecam serdecznie odwiedzić kanał Damiana, bo on tam też dużo bardzo fajnych rzeczy powiedział właśnie do tego, jak oglądamy zwiastuny, a co dostajemy w praktyce. Jednak dziś nie o zwiastunach, tylko o tym, dlaczego my dostajemy wybrakowane produkty i to jeszcze w dniu premiery. Kto na to do cholery pozwala? Jak mówiłem, marketing może przykryć każdy błąd, a gracze i tak kupią, bo przecież hype był zbyt wielki. Ale to też moment, w którym zaczęliśmy się łudzić, że każdą grę można przecież naprawić, że jeśli damy czas, twórcy przecież dowiozą. I wiecie co? To właśnie przez Cyberpunka branża zrozumiała, że może wszystko, że można wypuścić półprodukt, bo ludzie i tak zapłacą. Jej, hurra, można powiedzieć, Polacy wreszcie po raz kolejny coś osiągnęli. Szkoda tylko, że w taki oto sposób.
Bo można powiedzieć, że od takich sytuacji, takich głośnych sytuacji zaczyna się o wiele mniejszych, które się piętrzą, mnożą i stają się codziennością. No bo przecież później we współczesnych fuszerkach było tylko gorzej. Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa. Chaos, błędy, brak podstawowych funkcji. O matko, Gollum. <laughs> Absolutna katastrofa. Gra, której nie chciało nawet własne studio. Ech, no i cóż, The Day Before. Oszustwo w formie gry, która przestała istnieć po tygodniu. No i najnowszy pokaz tej patologii Mind's Eye. Kto mnie ogląda, ten wie, że również grałem w tę grę. I również opowiedziałem kilka słów o tym. I tak, jedni mogą powiedzieć: Adrian, pierdzielisz o takich rzeczach na premierę, a kupujesz preordery. O tym w innym materiale, bo o tych preorderach jeszcze chciałbym pogadać i o tym, jakie czasami rzeczy trzeba robić, kiedy się prowadzi kanał, trochę można powiedzieć o grach. Natomiast, moi drodzy, no cóż, Mind's Eye też dokończymy, ale to właśnie chyba była taka wisienka na torcie ostatnia, która sprawiła, że zacząłem myśleć o stworzeniu tego odcinka. Bo Mind's Eye to jest tytuł, który miał być demonstracją potęgi technologii, filmem, który staje się grą, a okazał się koszmarem, technicznym potworkiem, niegrywalnym, pełnym błędów, z fatalną optymalizacją i zawartością na poziomie dema. I co zrobiono? Ja się pytam. Zapowiedziano łatki, poprawimy. A gracze? Teoretycznie znowu to kupili. Oczywiście, sporo tam wieszania psów na YouTubie, no ale już jest przecież cisza, bo przywykliśmy. Bo dziś łatka w dniu premiery to już nie sygnał ostrzegawczy, to po prostu element planu marketingowego. I przy Mind's Eye właśnie dochodzi do sytuacji z Cyberpunkiem. Wszyscy mówią, hej, ale jeśli się potoczy sytuacja z Cyberpunkiem, to będzie spoko, prawda? No nie! Dlaczego my w ogóle dochodzimy do tego typu myśli? Dlaczego my w ogóle bierzemy pod uwagę, że taka sytuacja może po raz kolejny mieć miejsce? Nie, moi drodzy. Podczas dnia premiery powinniśmy dostawać produkt w pełni funkcjonalny. No i teraz pytanie, dlaczego tak się dzieje? Dlaczego branża, która zarabia miliardy, wypuszcza gnioty? Powód pierwszy? Pff, oczywisty. Pieniądze i terminy. Nie decydują twórcy, decydują akcjonariusze. Gra musi wyjść przed świętami, przed końcem kwartału, przed raportem finansowym. No przecież to są korpoludki, które patrzą tylko na tabelę w Excelu. Następnie powód drugi. Marketing i hype. Trzeba pokazać zwiastun, zebrać preordery, zrobić wrażenie. Gra staje się produktem medialnym, nie artystycznym. No, powód trzeci. Technologia. Silniki coraz bardziej złożone, zespoły coraz większe, a testowanie coraz droższe. Zamiast testów dostajemy graczy jako darmowych testerów. I powód czwarty, najbardziej niewygodny. My sami. Bo my to kupujemy, bo bronimy studiów, które się starały, bo wierzymy, że to tylko bogi. Bo preorderujemy.
I w tym momencie stajemy się częścią problemu. I właśnie do tego preorderu, tak jak powiedziałem, będzie całkowicie osobny materiał temu poświęcony, bo tu też trzeba się mocno rozwinąć. Jednak w tym odcinku trochę o tym powiem, bo to też jest jeden z tych elementów. I teraz pewnie ktoś powie, no dobra, ale przecież jest coś takiego jak wczesny dostęp. Tam twórcy mówią wprost, że gra nie jest skończona, to uczciwe. No kurczę, no i tak i nie. Z jednej strony to faktycznie kompromis. Masz świadomość, że kupujesz wersję roboczą. Pomagasz testować, zgłaszasz błędy, widzisz rozwój projektu. W najlepszym wydaniu to współpraca między graczami a twórcami. Przykład Hades, Baldur's Gate trzy, Slay the Spire, Dead Cells. Gry, które wyszły z Early Accessu, dopieszczone, przetestowane, dopracowane jak diabli. E, nie mylić z Diablo cztery. Tam Early Access zadziałał idealnie, bo był narzędziem rozwoju, nie wymówką. Ale z drugiej strony mamy całą masę tytułów, które w Early Accessie utkną na lata, albo nigdy nie wyszły. The Day Before, Seven Days to Die, DayZ, projekty, które ciągnęły się w nieskończoność. Niektóre umarły, inne wciąż są prawie gotowe. I tu dochodzimy do sedna. Early Access nie jest już wyjątkowym przypadkiem, stał się marketingowym statusem, sposobem, by sprzedać grę szybciej, bez odpowiedzialności. Nie działa? Heh, spokojnie, to przecież Early Access. A gracze? No znowu robią za testerów, tylko tym razem z pełną świadomością. I tu pojawia się pytanie, czy to jeszcze współpraca, czy już kolejne przyzwyczajenie nas do byle jakości. Bo jeśli przez lata będziemy płacić za gry w rozwoju, to może branża wcale nie wróci do robienia skończonych produkcji. Może po prostu uzna, że skończony produkt to luksus, a nie standard. Dla mnie Early Access to jest taki status randkowy. Ktoś wam mówi, że nie wie jeszcze do końca, czy jest gotowy na pełnoprawny związek, a po pięciu latach mówi, że w sumie to dalej nie wie. No dobra, no ale mm, zadajmy sobie pytanie, czy można z tym walczyć? Tak, ale wymaga to czegoś, czego branża się boi najbardziej. Świadomych graczy. Nie preorderuj. Nie kupuj w dniu premiery. Czekaj na recenzję. Tylko te nieopłacone z bardziej wiarygodnych źródeł. Nie I G N oczywiście ze swoim dziewięć na dziesięć. E, czekaj na patche, jeśli musisz, ale nie płać za obietnicę. Chwal i nagradzaj tych, którzy dowożą gotowe gry. Baldur's Gate trzy, dopracowane, pełne, przemyślane. Ghost of Tsushima, Resident Evil cztery Remake, Helldivers dwa, czy też Ekspedycja. Moi drodzy, Ekspedycja trzydzieści trzy. To jest gra, która mam nadzieję, że zdobędzie status gry roku, choć różnie to bywa, jak dobrze wiemy. Jednakże właśnie studio odpowiadające za Ekspedycję trzydzieści trzy wykłada nam jawnie, co tak naprawdę jest problemem. Bo jak widzicie, duże korporacje, tabelki, cyferki, zyski.
Ale kiedy firma jest mniejsza, bardziej rodzinna, kiedy tam ludzi łączy pasja, kiedy nie są zatrudniani ludzie, którzy mają zadanie robić zyski, to wtedy nagle czuć w tych grach ducha, zaangażowanie i kontakt z graczami, kiedy trzeba by naprawdę coś poprawić. Ekspedycja dowiozła i to pięknie pokazała takiego psztyczka w nos Ubisoftowi, że można, bo to w końcu byli pracownicy Ubisoftu. I tutaj właśnie jest coś, co jest tym problemem dużym. Duże moluchy, duże firmy, dużo stanowisk, dużo testerów, duże koszta, w większości niepotrzebne i do tego stanowiska, które absolutnie nigdy nie miały nic wspólnego z gamingiem. Tam są ludzie, którzy odpowiadają za efektywność pracy, niekoniecznie za to, co ta gra wniesie. Tych ludzi interesuje czysty zysk, nie głębia gry. I to jest kolejny problem. I choć, moi drodzy, mam nadzieję, że ten segment nie odbije mi się czkawką, to uważam, że wszyscy nie zmienimy świata gamingowego, jeśli będziemy narzekać, disować takie gry, ale zarazem je kupować. Ponieważ tyle tytułów, tyle rzeczy, tyle gadżetów, tyle rekwizytów, które są skazane na porażkę, już o tym wiemy, to ilu widać twórców choćby, nie tylko polskich, ale też zagranicznych, którzy klasycznie piszą: hej, kupiłem, żebyście wy nie musieli. No i robią content, robią hajs. Wiadomo, moi drodzy, że taka osoba wyda werdykt negatywny, ale taka osoba dokłada cegiełkę do fejmu, do spełnień, do mydlenia oczu korporacjom, marketingowi i temu wszystkiemu, co się dzieje. Więc nie, moi drodzy. Nasza misja to nie narzekanie. Naszą misją jest brak kupowania. I tak jak ja podjąłem w tym roku już decyzję, że nie będę preorderował dalej gier, mam nadzieję również, że u was refleksje będą podobne, że nie będziecie na przykład kupować w ogóle gier, dopóki nie dostaniecie z rzetelnego źródła recenzji. A takie rzetelne źródła nadal są. Jest ich oczywiście mniej, ale są. I tu właśnie trzeba się skupić na zaopiniowaniu. A jeśli ktoś z takich dużych twórców dostanie kod do gry, żeby móc opowiedzieć, pokazać, jak wygląda gra, to na takim live'ie strumyku możecie na pewno sami po pierwszych kilku minutach wydać własny werdykt i to mi się wydaje, że to była najbardziej autentyczna możliwość przetestowania tytułu u kogoś na kimś, ale nie celowo, że ktoś kupił. Tylko miejmy nadzieję, że u twórcy, który otrzymał po prostu w ramach współpracy grę i wy sami możecie wydać werdykt, niezależnie od tego, czy będzie cukrował, czy nie. Wiecie, jeśli miałbym jakkolwiek dobijać do brzegu tego materiału, to mam wrażenie, że dzisiaj żyjemy w takich czasach, gdzie słowo patch to jest usprawiedliwienie. Ale kiedyś, moi drodzy, To oznaczało wstyd. Oznaczało, że coś nie wyszło. Oznaczało, że coś po prostu poszło nie tak. Dziś patrz, to codzienność, a gracze? Beta testerzy, tylko że płacący do tego. Przecież to my płacimy za grę, którą jeszcze testujemy. I może właśnie w tym tkwi problem, że przywykliśmy, że już nas to nie boli, że zamiast gniewu mamy akceptację. No bo jak mawiają, jeśli coś robisz źle, a ludzie ci za to płacą, to przestajesz uważać, że robisz to źle. Więc dopóki będziemy płacić za niedokończone gry, dopóty będziemy je dostawać. Nie dlatego, że twórcy nie potrafią, tylko dlatego, że nie muszą. Obecnie, moi drodzy, żyjemy w czasach, kiedy nie kupujemy gier, tylko pierw obietnice. Zwabieni promocjami, fejkowymi zwiastunami, całą machiną marketingową po to, żeby zapreorderować, kupić wcześniej, kupić w dniu premiery. Jednak, moi drodzy, trzeba pamiętać jeszcze o jednym bardzo ważnym aspekcie obietnic. Obietnice mają swój termin ważności, a niejednokrotnie nam już pokazano, że nie dowieźli. I przyjdzie taki moment, moi drodzy, że kiedyś obudzimy się w świecie, że żadna gra nie będzie dokończona. Zobaczcie, że my możemy dużo zdziałać. Zobaczcie, że ruch, który był skierowany w sprawie petycji gier do Unii Europejskiej, dużo pozmieniał. Pamiętajcie, jeśli o czymś się mówi, niezależnie jak, ale jest głośno, to marketing mimo wszystko wygrał. Natomiast tabelki i cyferki, tego się nie przekłamie. Nie dokładajmy tam, jeśli wydawca, jeśli producent, jeśli ludzie stojący za tym tytułem nie udowodnili nam niejednokrotnie, że warto. I cóż, tyle. Wszystkiego dobrego i do następnego. Cześć!